A miała Pani kiedykolwiek taką super tremę przed koncertem?
Wtedy była największa, właśnie wtedy w Toronto.
Wtedy, o której Pani powiedziała,
Zdecydowanie. I na początku występów to miałam, jak zaczęłam śpiewać z tercetem, te pierwsze duże to miałam tremę. Miałam taką niezniewalającą, bo do momentu jak wychodziłam, a publiczność na szczęście nas całe życie kochała i kocha. I ta publiczność, cudowna publiczność, która nas zawsze oklaskiwała, dodawała mi sił i odwagi. Ale miałam zawsze tremę. Teraz już tak człowiek potrafi. Teraz nawet lubię minimalny taki dreszczyk, taki minimalny, to lubię dreszczyk, bo pełna koncentracja i muszę zawsze dużo wcześniej być przed koncertem. Jak jestem godzinę przed koncertem przygotowana, jestem 10 minut, jak czekam na swoje wyjście, wtedy jestem spokojna, nie ma siły, żeby była wtedy trema, bo jestem przygotowana psychicznie i już gotowa, żeby wszystko mam na sobie, co potrzeba.
to jest spokój. Pani Izo, jest Pani przesądna?
Czasami tak, lubię być przesądna.
A czy są jakieś zwyczaje?
Jak mi jest wygodne, to na przykład wróżka mi kiedyś wróżyła, że będę żyła 93 lata. To bardzo, w zdrowiu. To w to uwierzyłam. Później mi powiedziała, że matka moja, że bardzo bliska mi osoba niedługo umrze i rzeczywiście umarła mama. Ale później takie coś, nie pamiętam jakie to były tematy, mówię, a to tam wróżka, nieprawda, to w to nie wierzyłam.
A czy takie jakieś zwyczaje są przed koncertem, które Pani na stałe?
Nie mam jakiejś takiej. Kiedyś woziłam takiego misiaczka od Kasi chyba, od córki dostałam, a teraz po prostu jakoś już wyrosłam z tego. Wiem, że to wiele pomaga, może tak psychicznie, że ach, jest misiaczek, ale trzeba być wypoczętą,
Takie najważniejsze, standardowe rzeczy.
dobrze gardło, jak się ma, tak, to jest, człowiek wtedy jest, nie potrzebuje żadnych dodatkowych jakichś maskotek.
Porozmawiajmy o kreacjach. Na każdym koncercie ma Pani inną?
Ach, uwielbiam. Oczywiście, że tak. Muszę, nawet sobie notuję. No to jest właściwie takie charakterystyczne dla tego rodzaju muzyki, jaką my uprawiamy. Poza tym ja rozpieszczałam i rozpieściłam publiczność, która oczekuje ode mnie coś nowego, coś na głowie. Za każdym razem zmieniam się jak kameleon.
Cały czas.
Raz blondynka, raz czarna, raz ruda, ale to podpatrzyłam trochę, muszę się przyznać, u Cher. Ona jest, tak się zmienia.
Ona cudowne te kreacje, raz taka, raz taka, raz taka, raz taka. Oczywiście ja staram się utrzymać to wszystko w klimacie południowoamerykańskim, hiszpańskim, chociaż niekoniecznie. Jak jest modne są spodnie 3/4, to też nakładam, tylko jakoś tam marszczę, coś tam jakieś koraliczki do tego dowieszę, ale bardzo przywiązuję wagę do kostiumów, bo to jest szacunek dla widza. Nie może się zdarzyć coś takiego.
Żeby mu dać odczuć, że on jest ważny.
Tak, nie może się, że artysta jest gorzej ubrany od człowieka na widowni. No to nie może się zdarzyć coś takiego. No może ktoś być pięknie ubrany na scenie też, bo widzowie jak szanują, to też potrafią w długich kreacjach przyjść. Ale jest to widać, że to jest kostium, bo nawet będąc w Stanach Zjednoczonych chodziłam na różne koncerty, i rockowe, i nierockowe. To rockowe najrzadziej, ale chodziłam, jak ktoś był bardzo ważny. I tam przyjeżdżali artyści, przyjeżdżali muzycy, przyjeżdżali w dżinsach, ale dżinsy były schowane do worka. I przebierali się prawie identyczne przed koncertem, przebierali się w dżinsy, ale nie wychodzili w tych dżinsach, co są, jadą tam przez ileś godzin.
Po koncercie. Tych, których. O.
Bo to jest psychicznie człowiek inaczej nastawiony.
I takie chyba profesjonalne też.
To oczywiście, profesjonalne, tak. Niech to będą, ale to specjalne na scenę dżinsy, czyste, wyprane, świeże.
Świeże.
Tak.
Niech ten widz odczuje.
Tak.